Cześć Damian. To może co, nagramy jakiś film o akwarystyce, co?
Cześć. Dobra.
Zapraszam. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteście na kanale Aquascaping TV, a ja zapraszam Was do przepięknego świata akwarystyki naturalnej. Dzisiaj porozmawiam z fachowcem z firmy Hapet, który na co dzień zajmuje się rybami. A to temat dla wszystkich bardzo ważny i sam nawet chciałbym się więcej dowiedzieć na ten temat. Jest dzisiaj ze mną Damian. Proszę Damian, przedstaw się.
Witam, Damian Lewiński, kierownik działu akwarium w hurtowni ryb Hapet.
Słuchaj, może powiedz na sam początek, nie wiem, jakieś szkoły pokończyłeś w tym temacie, może krótko o karierze swojej właśnie w hurtowniach różnych ryb akwariowych.
Generalnie rybami zajmuję się od 25 lat. Zacząłem już jako mały chłopak od rozmnażania jakichś tam podstawowych ryb. Potem to ewoluowało, aż w końcu postanowiłem iść na studia. Na początku skończyłem biologię. A tam kilka różnych dziedzin biologii kończyłem, po czym pracując cały czas w zawodzie oczywiście w różnych hurtowniach i hodowlach ryb, otworzyłem swój sklep, przez jakiś czas prowadziłem własną działalność i dojrzałem do tego, że trzeba iść w Polskę i szukać wiedzy, której w książce ciężko znaleźć. Aby to uczynić, zrobiłem sobie takie pięcioletni wypad po całej Polsce, po różnych hurtowniach, szukając ludzi, którzy się na tym znają lepiej niż ja i którzy mogli się podzielić wiedzą. Poznałem wielu ciekawych ludzi, z których część przyłożyła się do tego, że dzisiaj jestem kim jestem i wiem co wiem. Takim ostatnim stopniem było sformalizowanie związku z akwarystyką i skończenie akwarystyki i akwakultury na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. No i oczywiście wróciłem z powrotem do zawodu. Teraz tutaj w hurtowni Ryb Hapet zajmuję się rybkami. To nie jest moja pierwsza hurtownia, wcześniej zajmowałem się importem ryb przez wiele lat. Także jeśli chodzi o import ryb i opiekę nad rybami, to mógłbym to robić z zamkniętymi oczami i dałbym sobie radę.
To ciekawe. Słuchaj, może powiedz nam, bo wszystkich pewnie to interesuje, tu w hurtowni ryb akwarystycznych Hapet, ile masz zbiorników pod swoją pieczą?
W tym momencie około 600 zbiorników, tak dokładnie nie liczyliśmy, ale tak 600-650 zbiorników jest, bo trochę rozbudowaliśmy hurtownię.
Mhm, to czyli tam, jakby to powiedzieć, sam pracujesz, czy tam ktoś jeszcze tobie pomaga?
Pracujemy w trzy osoby na razie. Tak jest, trzyosobowy zespół, z czego jedna osoba jest non-stop na miejscu i non-stop się zajmuje rybami, a ja jestem od poniedziałku do piątku, no i jest jeszcze jeden pracownik, który normalnie przychodzi do pracy.
A powiedz mi jeszcze taką sprawę. Najczęstsze problemy, które tam spotyka się w tak dużej ilości zbiorników. Co tam najwięcej się dzieje takiego?
Najczęstszym problemem jest sama woda, tak? To często ludzie mówią, że to ryby z hurtowni trafiają chore. W większości przypadków to nie jest racja, <laughs> bo ryba może być chora, ale większość ryb umiera z powodu zaniedbań czy tam jakichś błędów akwarystów, a nie z tego powodu, że coś tam się z rybą faktycznie dzieje. Zresztą choroby są wszystkie efektami tego, że coś się zadziało z parametrami wody, czy tam jakiś stres. Żeby ryba zachorowała, musi mieć osłabiony układ immunologiczny, co zazwyczaj wiąże się z tym, że są popełniane jakieś błędy gdzieś tam pomiędzy tym, jak ryba trafi do akwarium, a wyjdzie z akwarium, w którym była hodowana.
Na pewno przy takiej dużej liczbie zbiorników jest jakiś na przykład tam level trudności, czy na przykład dzielisz te zbiorniki z takimi rybami na przykład trudnymi, mniej trudnymi, bądź super trudnymi.
Mamy hodowlę podzieloną na dwie sale. Jedna sala jest zimna, druga ciepła. Na jednej mamy troszkę zimniej i podzielone są rybki na te, które lubią troszkę zimniej i na te, które lubią cieplej. Oczywiście dla części ryb jest woda preparowana, te takie bardziej popularne jak molinezje, czy tam mieczyki, czy gupiki są na kranówce poznańskiej z tego powodu, żeby sklepy nie miały problemów z przyjmowaniem takich ryb i żeby nie musieli kombinować aż tak strasznie z wodą. Woda w Poznaniu jest straszna, jest bardzo twarda, pH jest wysokie.
Jakie?
Wysokie pH, woda się dodatkowo zatwardza, bo wytrąca się węglan wapnia. Jak mamy akwaria, które są gdzieś blisko okna, to bywa tak, że rano jest pH 7,5, a wieczorem potrafi być 9 albo 9,5. Także problemy z wodą są, dlatego jest tak dużo pracy z tymi akwariami, z doprowadzeniem parametrów. Kwas solny idzie w ilościach hurtowych, no ale trzeba walczyć, to samo się nie zrobi. Spreparowanie tak dużej ilości wody na podmianki jest niemożliwe w naszych warunkach, dlatego walczymy jak możemy, żeby ryby miały jak najlepsze warunki do życia.
Na pewno się zdarzały jakieś nieprzewidziane sytuacje.
Głównie to są właśnie sytuacje spowodowane tym, że pH wzrasta i pojawia się amoniak. Mimo że mamy filtry hamburskie, które są dosyć odporne na przerybienie i tam w normalnej sytuacji, czyli gdy pH jest niskie, nic się z takimi rybami nie dzieje, to gdy pH skoczy do 9, no to od razu pojawia się amoniak i czasem są jakieś tam dosyć duże problemy z tym związane, ale to są, tak jak mówię, większość problemów nie wynika z tego, że ryby są chore, bo takich samych chorób ryb to mamy gdzieś około 20-30% przypadków, a cała reszta to są problemy z wodą po prostu. I podobnie jest w akwariach domowych, tylko tyle, że nikt nie bada tych parametrów. Najlepiej zgonić, że ryba jest chora i że zdechła, a nie na to, że po prostu się na tym nie znamy i coś odwaliliśmy.
I że mamy złe parametry wody w akwarium.
I że mamy złe parametry wody.
A słuchaj, jakieś śmieszne sytuacje zdarzają się też tam u was w akwariach? Może szef nie będzie słuchał, także.
Znaczy, <laughs> często się zdarzają śmieszne sytuacje. Głównie są to sytuacje językowe, bo pracuje z nami jeden kolega z Ukrainy i często z nieporozumień wynikają tak śmieszne sytuacje, że <laughs> naprawdę jest z czego się pośmiać. <laughs> Także tych sytuacji było dosyć dużo takich ciekawych.
No słuchajcie, to dzisiaj chyba na tyle wstępem takiego wstępu do kolejnych odcinków, bo jak mówiłem wcześniej, będziemy robić serię filmów z Damianem. Już za jakiś czas kolejny odcinek, w którym powiemy Wam, czym się kierować przy zakupie ryb akwariowych, jakie sklepy wybierać i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.